Cześć, witam was tutaj dzisiaj ze skateparku w Chorzowie, Szyb Prezydent. Kto będzie grał w dzisiejszej gierce, no już możecie się domyślić po muzyczce, jaka ulatnia się tutaj z tego głośnika. Będzie to pierwsza w historii rewanżowa gierka, bohater numer 1 DK. Tutaj przed wami już się rozgrzewa, pokażę na rozgrzewce DK'a. I bohater numer 2 Michaelo jedzie teraz na Tomis Trailu. Zaczynamy. Dobra, to tak jak każdą rozgrywkę rozpoczynamy od gierki, papier, kamień. Zaczynamy, chłopaki, zobaczymy, kto tutaj będzie zadawał pierwszy.
3, 4. No to ja zadaję w stylu Michaela trik. Robimy soula tu na tym murku. Tu. Tak przynajmniej 1/3, żeby było przejechane. Wskakujemy nad górę 1.8 i robimy river 3.6 zejście na dół.
Zdrówko. <laughs>
Kolejny trik to pacey do trusawana tutaj na rurce.
No i pierwsza litereczka leci do Michaela.
Trumizu 1.8 river.
Pięknie, pięknie, Dominik tutaj konkretnie dzisiaj w formie. Pewnie dzięki herbacie, która oczywiście moja też zaparzona z receptury Dominika, bardzo pyszna, polecam Jaguar.
Jaguar. Pijcie z guaraną mega. Yerba mate, żadne jaranie, żadne alkohol, yerba mate. I nie śmiejcie się. Mówię to dla ciebie, drogi słuchaczu, który w zimowy wieczór jesienny sam przed telewizorem będzie to oglądał.
Jeździcie tak jak Dominik.
Yerba da ci triki. Alkohol, jaranie. Natura da ci triki. O tak. Pijcie yerba mate.
I zaraz zobaczymy, jak bez yerby poradzi sobie Michael z Trumizu. O, druga litereczka leci do Michaela. Nocny plan tutaj zgładzenia przez Kielana jest realizowany.
Dajmy sobie to pacey do Trumizu.
Wow. Co ty powiesz teraz na to, że masz trzy litereczki i zadajesz?
No dość na wstydzie sytuacja, trzeba przyznać, biorąc pod uwagę pierwszy wynik.
Ja powtórzę, że nie takie sytuacje były, więc myślę, że się odegra.
To ja backside, backslide dla Kielanka.
O! O jest. A litereczka leci dla Dominika, a zadaje dalej Michael.
Michael.
A w takim razie na mniejszej rurce 0 spin topslide.
A pokaż, jak to. Nie trafił, tak? Bo to... No i leci niestety literka dla Dominika, nie możemy zaliczyć, był to 0 spin torque soul.
Dla niego niestety, dla mnie stety. Ja bym się wyposażył w woski, poszedł na tamtą piramidkę i zrobił body shuffle do soul.
Mam literkę, jak nie zrobię, tak?
Nie.
Nie, nie, możesz sobie spróbować bez żadnych konsekwencji, tak ty zadajesz później, więc...
Ale jak zrobisz, to wtedy Michael dostaje.
Full trumizu, taki disasterek przez tą trawę mały.
Po dyskusjach tutaj z zawodnikiem, operatorem i <laughs> sędzią doszliśmy do wniosku, że nie możemy zaliczyć triku.
Robię freestyle fish taki siedzony na tej rurze.
No myślę, że musimy zaliczyć, no.
O!
Mamy 3-3, zadaje dalej Michael. No Dominik oczywiście nie zrobił triczku.
Kielan tak lubi fulle, to niech mu będzie fullback nifty na kątowniczku.
No, sam Michael powiedział, że to chyba nie było to, nie? No.
Chyba nie.
Będzie 3-6 pornstar. Michael oczywiście może na prawą jak chce.
Dobra, to ja jeszcze raz fullback nifty.
A, no to dobra, to robię revenge.
Ja zaliczam. 4-3 dla Kielana.
No to jak Michael powtarzał fullback nifty, to ja 3-6 porna powtarzam na górze.
To jak się rzucamy, to fullback torque.
Przymierzam się do tego kątownika na rozdrożu, to na kątowniku coś dajmy, żeby tutaj wątpliwości telewizją rozwiać. Jaki trik chcecie zobaczyć? Dobra, to będą dwa triki. Jedziemy top soul tu, przeskoczenie trawy 3-6. Obkrążamy park, tam gdzie jest ta rurka, fejki 3-6. No i się rozpędzamy i to pacey.
Ale niestety <laughs> nie udało się.
Wtedy nie zobaczyliśmy 3-6. Jednak kondycja to nie wszystko.
Jak to skomentujesz, Dominik?
Demy mają kafy wysokie i to przez demy.
Jeszcze raz na małej rurce alley-oop top soul, 3-6 out po całej rurce.
Zrobimy takiego samego line'a, jak powiedziałem poprzednio, tylko chciałem zaznaczyć, że demy są dość
Tak sędzia
No już zaznaczyłem.
twarde i rozepnę sobie troszeczkę lewą rolkę i powinno siąść. Próbujemy.
No niestety nie ma, ale w międzyczasie nadeszło tutaj pytanko dla Dominika od Jolki z Mokotowa.
Dzwony biją mnie.
Pisze do nas: Dominiku, w jaki sposób przygotowujesz się do zjechania tego wielkiego łamańca na rozdrożu? Ile razy dziennie trenujesz i jakie są to treningi?
Ćwiczę, piję yerbę i staram się unikać alkoholu, pomimo że jestem barmanem. Więc droga Jolu, kluby i inne z tym związane szybkie sytuacje może są dla ciebie albo dla twoich kolegów, ale mnie interesuje długo, długo rozwojowe, przyszłościowy temat na tą chwilę. Kiedyś byłem możliwe taki jak ty, ale to już minęło.
Się przewietrzyć. Mizu do topside mistrail.
To był to sweat stance, no i nie możemy zaliczyć. Dominiku, czemu tak zrobiłeś? DK fan Pruszków pisze do nas. Dominiku, kiedy możemy się spodziewać tego mrożącego krew w żyłach wyczynu i w jakich rolkach będziesz zjeżdżał łamaniec?
Kto pisał?
DK fan Pruszków. Taki nick, taki no, trochę użytkownik.
Okej, drogi DK, fajnie z Pruszkowa, dziękuję ci za kontakt. Kiedy będę zjeżdżał? Musisz uważnie oglądać filmy. Jeżeli będę zjeżdżał, tak jak mówiłem, nastąpi to w najbliższą wiosnę, gdyż pakiet medyczny został już wykupiony. Lub odbędzie się to w następną wiosnę, jeśli nie pozwoli na to moje przygotowanie. Jeżeli do tego dojdzie, myślę, że będą to demy dla ciebie, Pawle Komoso, bo we mnie wierzysz. I dla was, moi drodzy mili, będzie ten trik.
Szybki shoutout dla mojego człowieka Bartka Malca i zadając ten trik, to będzie frontside Unity do sweat stance.
Wow.
Sprawdzimy Michaela Trusawanę. Trusawana przez całą rurkę.
Walczymy, no.
No, Michael ma obsrywkę tak zwaną.
Ostatnia litera.
Podjechał już 10 razy pod rurę, ale walczy z tutaj przede wszystkim psychicznie.
I kat z kacem chyba.
Z kacem, no bo to wszystko ze względu, że nie pije yerby, tylko alkohol. Każdy pije to, co chce. No.
Okej, blisko.
Okej, piona Michael. Gratulacje Dominik. Brawo, brawo, kochani, tutaj w...
Bądźcie z nami, bądźcie z nami i pijcie yerbę.
Tak jest, pijcie yerbę, nie pijcie alkoholu, bo widzicie, jak to wygląda. Wprowadzamy jeszcze taką małą nowość tutaj do naszych gierek. Zawodnicy mogą gierkę zadedykować jakiejś osobie, mogą powiedzieć coś, czemu dedykują. Michael, komu dedykujesz gierkę?
Ja dedykuję całym Katowicom za wspaniały weekend, za super zawody i pozdro Rolkowo Park. Bang.
Dominik, dedykacja gierki?
No to ja dedykuję tą gierkę Natalii Mielewczyk za Super Rollfest.